Stary filtr oleju wyglądał. No, na pewno ktoś tu regularnie wymieniał oleje. Toż to jest ledwo dotarte. Idziemy się przewieźć BM-ką. Tak?
Nie.
Tak?
Nie.
<laughs>
To nie jest na moje nerwy. <laughs>
Siemanko mordeczki. Słuchajcie, zobaczcie, co udało mi się wstawić na kanał po chyba roku. Wjechała BMA, już wam pokazuję, jak to wygląda. Słuchajcie, wszędzie wszystko jest zawalone olejem. To są jakieś stare wycieki, pewnie było gdzieś tam spod dekla, musiało cieknąć, bo widzicie, jak to wszystko tu wygląda. Zapaćkane, zawalone. Ogólnie silnik będzie cały myty, bo wygląda jak wygląda. Jej problem aktualny był taki, że mieliśmy tutaj do uszczelnienia misę olejową. Już wam to wszystko pokazuję. Chodzi o to, że ciekło z niej jak z kranu, z tej uszczelki. Silnik troszeczkę jest zanagażony niestety, ale będziemy mu robili pukankę. Całe te sanki, widzicie, jakie to wszystko upierdzielone. To wszystko, przekładnia, wszystko, to wszystko jest uwalone właśnie z tej miski, ten olej się lał. Poduszkę mamy tu do wymiany jedną, druga jest dobra, także poduszkę od razu będziemy wymieniać. No i mamy wyciek tutaj na wspomaganiu, dosyć duży. I ten wyciek jest, już wam pokazuję, i ten wyciek jest tutaj pod tym zbiorniczkiem. Dokładnie pod tym zbiorniczkiem z węża ścieka wszystko na dół, nie z tego pierwszego, tylko tego, co jest z tyłu. Wszystko tam gdzieś kurcze cieknie. Może sam wąż jest pęknięty, nie wiem, nie patrzyłem jeszcze, ale tam jest wyciek. Reszta to są stare jakieś zaleziałości, także to wszystko zostanie umyte. Od razu poleciały wszystkie nowe rolki, paski, wiadomo, to wszystko trzeba było powymieniać. Lewy napinacz też idzie nowy, prawy jest dobry. No wszystko to, co tam weryfikujemy po kolei, co wyskakuje, no to generalnie wymieniamy. Lampy będziemy polerować, bo mi się nie podobają. Zresztą lewa jest bardzo spieprzona. O resztę to powiem wam, progi, podłoga, to wszystko jest zdrowe. Podłużnice tam, to wszystko pod spodem w tym aucie jest zdrowe i to jest właśnie fajne, że ona się trzyma kupy, że jest naprawdę zdrowa, a nie jakaś tam kurde, że się zaraz złamie i wydaje mi się, że to auto warto ratować. Naprawdę warto, bo jest dosyć, dosyć, dosyć fajna, naprawdę ta BMK jest dosyć fajna. Dlatego ją, kochani, ulepimy i będziemy dokazywać. Ona będzie jeździć już niedługo. Już niedługo, za 2 dni. Może jutro. BMK mamy poskładaną. Misa olejowa uszczelniona, umyta.
Tu sobie poumywaliśmy z tym wspomaganiem, bo tu się lało, ale ja już wiem, gdzie się leje. Leje się na górze z węża, także to jeszcze muszę zrobić, zanim ją odpalimy. Tutaj niestety jest jeszcze olej, ale to wszystko jest no po prostu nieumyte jeszcze. To po prostu ściekało tu z miski olejowej. Wszystkie rolki, napinacz, paski, wszystko powymieniane. Czujnik też nowy poziomu oleju, stary był uszkodzony. Teraz tak, zobaczmy sobie, jak wyglądał stary filtr oleju. Stary filtr oleju wyglądał, no na pewno ktoś tu regularnie wymieniał oleje. Spierdzielony jest równo. Patrzcie, tu aż jest wszystko popękane, pocudowane. No rewelacja, rewelacja. Właśnie dlatego będziemy robili płukankę. I specjalnie do tej płukanki zakładamy nowy filterek, tylko po to, żeby zobaczyć, jak on będzie wyglądał po płukance. BMK odpowietrzona, pali, chodzi, jeździ. Podpięliśmy sobie jakiś tam sprzęt diagnostyczny, żeby widzieć, jaka jest temperatura. Lejemy. Lejemy. Niech ma. Niech ma. Osobiście nie jestem zwolennikiem płukanek, nigdy tego nie stosowałem, nie lubię. Fakt faktem, nie mówię, że to jest coś złego. Trochę masła jest pod korkiem, jak słusznie pewnie niektórzy zwrócą uwagę, ale to nie jest objaw, że to jest uszczelka pod głowicą. Ten samochód po prostu od roku, on tylko był przepalany, przepalany, nic więcej, nie jeździł. On zrobił może, kurde, w sumie 500 metrów po placu i tylko tyle. Wcześniej poprzedni właściciel też go miał z rok albo lepiej. No z 2,5 roku to auto praktycznie nie jeździło. Co ciekawe, na rozgrzanym silniku ten silnik nam dosyć, dosyć głośno stukał. Stukał dosyć głośno, ale powiem Wam, pochodził, pokatowaliśmy go już no, z godzinę. Dostał trochę w palnik i wszystko ustało. Chodzi jak żyletka. Teraz robimy mu pukaneczkę i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra. Zlewamy olej, olej chodził, czysty olej chodził na tym oleju ile? Godzinę? Plus 10 minut pukaneczka. Zobaczmy, co to będzie. O kur... jak woda. No jakiś mega czysty to on już nie jest. Widać, że trochę to wypukało. Chociaż spodziewałem się, że będzie bardziej usyfiony. Straszny nieporządek tu zrobiłem. Jak zawsze. Kurwa, czemu tak jest, jak robię przy swoich samochodach, to zawsze taki burdel zrobię w warsztacie, że po prostu to jest, kurwa, normalnie do zwolnienia, kurwa. Dobra. Patrz, się przejść, kurwa, nie da. Grzechotki nie ma, na dole została. Dobra, weźmiemy sobie jakąś inną.
Oj, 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 oj. To się nie uda. No weź no, pociągnij delikatnie. Dobra, poszło. Ja Ale ciutko przykręcone było i zobacz, kurde, chciała puścić. Dobra, mamy go. Kurwa, woda, rany boskie. Dobra, to bierzemy na warsztat. Jestem ciekawy, jak on wygląda. No zbierało trochę takiego syfu tam, ale powiem ci, że myślałem, że będzie gorzej. Ale na pewno będzie lepiej. Dobra, zalewamy teraz porządny olej. Palimy i ma chodzić. No i tak, mordeczki, słuchajcie, 2 dni udało się BMK do końca ogarnąć. Prawie do końca, bo został jeszcze tłumik, tam jest trochę pęknięty. Trzeba go tam podspawać, ale to już może za tydzień wjedziemy w sobotę i to zrobimy. To już pierdoła, to nie pierdzi, nawet tego nie słychać, ale ja wiem, że to jest i mnie to drażni. I słuchajcie, co jest fajne? Co mnie cieszy? Cieszy mnie to, że silnik zaczął chodzić jak pszczółka. Powiem wam, jak pszczółeczka. Ten silnik wcześniej stukał. Na rozgrzanym silniku były sobie takie stuki, że przez moment się zastanawiałem, czy to nie panew napieprza. Ale okazało się, że nie. Pochodził trochę, zalaliśmy mu świeży olej. Wiadomo, silnik cały został tam uszczelniony, wszystko pouszczelniane. To nieszczęsne wspomaganie też okazało się, że tu jest wąż walnięty. Także to też już jest porobione, nic się nie poci, nic się nie leje, silnik jest suchy jak pieprz. Zostało nam go umyć tak naprawdę. I go umyjemy, bo to nie zostanie tak, jak wygląda, bo ja nie mogę na to patrzeć tak naprawdę. Także silnik będzie myty. Co nam zostało do zrobienia? No, co nam zostało do zrobienia? Czujnik położenia wału jest do wymiany jeszcze, bo jest od niego non-stop błąd. Położenia wałka był wymieniany, MAF sensor był wymieniany, filtry, nie filtry, cuda, nie widy, jakieś tam chłodnice, wisko nowe, nawet ta obudowa jest nowa. Naprawdę tu jest tyle nowych części w tym samochodzie, że ręce opadają. Wlaliśmy tu olej taki jak ma być i silnik zaczął chodzić jak pszczółka. Naprawdę, zresztą możemy go zapalić, słuchajcie. Fajne. Widzicie? Fajne. To wszystko działa. To jest fajne. W starych samochodach takie rzeczy cieszą. W ogóle powiem wam szczerze, że te BM-ki to już takie były ostatnie fajne BM-ki. O, a tu jest ukryty sprzęt, co gimby nie wiedzą. Co gimby nie wiedzą. Kaseta. To jest kaseta, kochani. Chowamy to, bo wstyd. Dobra. Fura zagadała. Wszystko żyje, klima chodzi.
Także słuchajcie, fura jest ogarnięta, chodzi fajnie, ładnie, elegancko. Zobaczcie, jak ten silnik chodzi. Pewnie na nagraniu nie będzie tego słychać, ale on naprawdę chodzi równiuteńko, cichuteńko, nic tu nie hałasuje. Pięknie chodzi. Chodzi tak, jak BMK powinna chodzić. Powiem wam szczerze, że dźwięk tych V6 to mi się chyba nigdy nie znudzi, bo V6 to jest R6 oczywiście, nie żadne V6, spójrzcie. Nawet dymka nie puszcza. Piękna sprawa. Dobra, gasimy ją, bo będzie mi tu śmierdzieć. Zobaczcie, zobaczmy, ile to ma w ogóle nalatane. Już wam pokazuję. A, wyłączyłem zapłon, sorka. 419 tysięcy. 419 tysięcy. Toż to jest ledwo dotarte. Kochani, to jest ledwo dotarte. No. Tak, te silniki naprawdę potrafią dużo znieść, dużo jeździć i ten samochód jest przykładem na to, jak się staremu autu daje drugie życie. Bo ten samochód naprawdę dostał drugie życie. Zostało jeszcze ustawić zbieżność z przodu i z tyłu, bo wiadomo, z przodu tu wszystko zostało powymieniane, amortyzatory, sprężyny, tarcze, klocki, wahacze, cuda niewidy, z tyłu tak samo wszystko, co było do wymiany, hamulce, nie hamulce, jakieś tam tuleje, wszystko zostało powymieniane, także zbieżność jest do ustawienia i ta fura będzie żyła. No, technicznie naprawdę, naprawdę można wsiadać, można jeździć, to auto będzie żyło, będzie jeździło. Co jest najważniejsze? Co jest najważniejsze? Progi, podłoga i to wszystko pod spodem jest naprawdę zdrowe. Tu na błotnikach jakieś tam gówna wychodzą, ale to jest powierzchowne. Powiem wam szczerze, że to wyszło, jak on stał, bo tego nie było. Ale to wszystko to jest naprawdę powierzchowne. I teraz tak naprawdę trzeba by go lakierniczo ogarnąć, bo ano temu. Tadam. I wszystko straciło urok. Ja pierdzielę. No ale spójrzcie, jak to wygląda. <laughs> Ta maska to jest po prostu masakra, jest skorodowana. Tak, maskę w tym kolorze, jakiś tam Arctic Silver, coś tam znalazłem w tym kolorze, 4 stówki, zderzak w granicach 150-200 zł też znalazłem. No i te nieszczęsne drzwi, bo powiem wam szczerze, tu pod lusterkiem korozja wylazła, tutaj korodują i tu od spodu korodują. Także te drzwi tak naprawdę trzeba wymienić. Znalazłem w tym kolorze za 200 zł. Jeżeli chodzi o tapicerki i tak dalej, to wszystko fajnie się uda doczyścić, bo na przykład tutaj to było czarne. Mamy do tego specjalne środki, preparaty, przetarłem i już nie jest czarne. Powiem wam szczerze, że chociaż te skóry są ładne, one nie są zniszczone, a nie są nawet za bardzo zabrudzone, nic nie jest potargane, wszystko w tym aucie działa. I to jest kurczę fajne, i to jest kurczę fajne, powiem wam szczerze, że Nie wiadomo, co z tym robić. Czy tak naprawdę to jeszcze przetrzymać, podmalować, przetrzymać i niech sobie rośnie w cenę. Czy to sprzedać tak jak stoi, niech sobie ktoś już tą blachę ogarnie. Czy pomalować i sprzedać? Nie wiem, nie mam na razie dalej na niego pomysłu, ale na pewno ustawię zbieżność i na pewno sobie nim pojeżdżę. Chociażby po to, żeby mieć pewność, że auto jest pewne, że nic się nie dzieje. Fura ma przegląd, fura jest zarejestrowana, jak widzicie. Blachy założyłem, bo <laughs> powiem wam, że jak się blachy założy do samochodu, to od razu inne auto. Od razu inne auto, że blachy są założone, to już nie wygląda, że to jest taki gruz, bo stoi tak bez blach, jak z przeznaczeniem na części dosłownie. Także zostało nam go troszeczkę we wnętrzu odświeżyć. A, i upitoliłem listwę. Kurczę, zobaczcie, no. Nie ma listwy. Upitoliłem, cholera, jeszcze ją złamałem, leży tam z tyłu. Taką o listeweczkę jak tu jest. Trzeba będzie kupić nową albo dwie, nie wiem, no ale trzeba będzie naprawdę to wszystko kupić. No i spójrzcie na to, spójrzcie na to. Ha, od razu 5 koni więcej, kurczę. Te samochody jeszcze były fajne, bo teraz gdzieś te kurcze BM-ki jak robią, no one już nie są takie. Do tego samochodu powiem wam szczerze, jak się wsiada, to czuć takie kurcze, takie coś fajnego, naprawdę. Coś takiego ma w sobie.
Jezu najsłodszy. Jakoś taki respekt mnie wziął, jak w kościele.
Jak to wszystko jest utrzymane, to nic nie jest normalnie brudne, nic nie jest, wszystko jest naprawdę w ładnym stanie. Wszystko jest sprawne, działające, jedynie kierownica jest tam przytarta, rozdarta troszeczkę. Trzeba by ją wymienić i pewnie wymienimy. A cała reszta to kurczę. Tu jeszcze jakieś niespodzianki znaleźliśmy w aucie, proszę. Co my tu mamy? Jakieś interfejsy. Leżały w samochodzie. No nic. Kończymy, kochani. Kończymy na dzisiaj tą robotę. Tak się wolny czas spędza między świętami. Firma nieczynna, a my dubiemy. Idziemy się przewieźć BM-ką. Tak?
Nie.
Tak?
Nie.
<laughs> Jedziemy się przewieźć BM-ą. Decyzja zapadła, sprzedajemy gnoja, tak? Wsiadamy.
Jeszcze nie wiemy. Jeszcze jadę raz.
Drugi raz, a pierwszym razem co się stało?
Ja dojechałam.
Wypolerowaliśmy lampeczki, wyglądają obłędnie. Co prawda tutaj pociekła rdza. Spójrzcie, co tu jest. No samochód wygląda fatalnie, ale powiem wam szczerze, mechanicznie jest spoko, poza jedną sprawą. A trzeba go pomalować i będzie sztosiwo będzie. No co się ostatnio stało, jak przyjechałaś BM-ką pierwszy raz?
Nie wiem.
Zepsułaś.
Rok stała biedna i się zepsuła.
Ja dojechałam na miejsce.
No tak, ale się zepsuła.
To ty zepsułeś.
A teraz się okaże, czy ją naprawiłem, czy staniemy.
Nie, ty wsiadłeś i ty ją zepsułeś.
Walnął czujnik położenia wału. Jest już naprawione.
Jak tu mam się przysunąć tym?
Tu gdzieś tam jakiś ten z boku jest.
Nie. No, szukam.
Tam. O, otwórz sobie.
Dobra, widzę.
O, widzisz. Jak się jeździ, kochanie, starym gruzem.
Zajebiście. Lepiej niż moim autem.
Zajebiście. Tak? Jednak ta motoryzacja stara Apache. Rok czasu stał samochód i cały czas mówiłaś, że kicha, kicha, że gruz, że dziadostwo, ale jak się wsiądzie i się człowiek przewiezie, to jest inaczej, nie?
No bo z zewnątrz jest masakra w ten samochód.
No prawda, no prawda, ale spód jest zdrowy i to jest najważniejsze. Buda jest do ogarnięcia, ale podłoga jest fajna, zdrowa. Akurat to jest dobre w tej BMC, że ona naprawdę trzyma się kupy pod spodem, nic nie jest zgnite. To już nie wiem.
Tu się nie da rżnąć, bo są zakręty, zakręt na zakręt.
No to się przesiądziemy później.
Ty też nie będziesz tu jechał szybko, bo tu nie ma hamulców.
Nie, no tam tragedii nie ma, słuchaj.
Nie, wcale.
Daj mu tu gaz do oporu. Nie? Nie?
Chcesz nas zbierać z drzewa?
Nie, no dlaczego? Ja w ciebie wierzę. Zresztą masz włączoną kontrolę trakcji, także wiesz.
Ja w siebie nie. To mnie uratuje.
Nie po mojemu, ale coś tam może pomoże, nie wiem. Denerwujące jest to stukanie z przodu, nie?
Nie.
Jak nie słyszysz? Stuka jak cholera.
No trzeba przyznać, że tylko lekko się gaz naciśnie
Z dołu fajnie idzie. No wolno, ssak 2.8, no to jest stara motoryzacja, pancerny silnik, ale wolno ssące 2.8 fajnie chodzi.
i się zbiera się fajnie.
Z dołu tylko muśniesz gazem, on od razu odjeżdża, nie? Nie ma tego takiego, wiesz, zastanawiania się. Jedynka i pełny but. I dwójka też pełny but. Puść sprzęgło, pełny but. Ciągnij go dalej, do czerwonego pola go ciągnij. Ciągnij go tu na liczniku do czerwonego. Dalej, ciągnij.
Na dwójce?
But. Jedź, jedź. 3. Tak się to robi. Fajnie?
Nie.
No. Na jedynce go w ogóle do 3000 tylko pociągłaś.
No to i tak za dużo.
No jak? Jeden but, dwa but.
Na prawo jazdy dwa i trochę już trzeba szybko zmieniać, jak się uczysz.
No, ale to cię głupot nauczyli.
No tak. No. Zresztą mój Nissan jak już ma 2000, to wyje na jedynce. <laughs>
Twój Nissan to jest auto do powolnej jazdy. Po zakupy. I but mu na tym zakręcie troszkę, nie bój się, jest kontrola trakcji włączona, on ci bokiem nie odjedzie. Śmiało, ciągnij. O, to właśnie jest to, co to auto lubi.
Hamuj, hamuj. Jest ostry zakręt. Stara motoryzacja jest jednak fajna.
Stary dziad, ale jedzie, no.
No. Ale jak wygodnie, nie?
To trzeba przyznać. No,
O.
normalnie, no.
No normalnie. Nie no.
Szybko się zbiera i to jest fajne.
No.
Odjeżdża fajnie.
Wiesz, no to nie ma jakiegoś buta takiego, żeby nie wiadomo co, tylko wrażenie jest po prostu takie, że on fajnie spod dupy odjeżdża, no bo jest duża pojemność, idzie fajnie z dołu. I też no nie mam co mówić, się zbiera, no jednak buda jest też ciężka, nie ma co mówić, to trochę waży. Także wiesz, szału też nie robi.
Prosto?
No nie wiem, zawrócimy tu gdzieś, nie?
A nie tam przed tym?
To jestem w prawo, objedziemy i tu wyjedziemy, nie?
Ale przeciął.
Ale to auto jest takie, że ono się prosi, nie?
No tu nie ma takiej drogi, żeby to wykorzystać.
Ale się tak prosi, nie?
No trochę tak.
Tak łatwo idzie. I bucior. O, co to chciałaś? Bokiem? Ale ten, kontrola trakcji cię wycięła od razu. Na razie słonko pięknie. Szybę mamy brudną, nie przygotowaliśmy się do jazdy w ogóle.
Bo nie masz płynu do spryskiwacza.
Dostała fura, no.
Ja się przygotowałam, pomalowałam się.
Tak? To było nieplanowane dzisiaj.
Majtki ubrałam.
Tak? Sprawdzimy to. Dwójkę teraz wrzuć, dwójkę i za zakrętem rura do odciny. Ciśniesz. Ale to schrzaniłaś, miałeś od razu cisnąć. Ciśnij jeszcze, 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 trzy, trzy. Ciśnij. Pięknie.
Zakręt za zakrętem tu jest, nie da się jechać szybko.
Teraz się zamieniamy.
I też wyżarty.
O, zżarte, no. No wiem, że jest zżarte. Dobra.
Zdecydowanie za blisko miałam siedzenie.
Proszę?
Za blisko miałam siedzenie zdecydowanie.
No ja też mam teraz zdecydowanie, muszę się troszeczkę cofnąć. O, tylko troszeczkę.
Nie mi tylko sobie.
Awaryjny sztryk. Kontrola trakcji szryk.
Będę piszczeć, kurwa. Ale jedź normalnie! Pojebało cię.
Ja kontrolę trakcji wyłączyłem, ona od razu chce iść bokiem. Widzisz, patrz co się dzieje.
No, dobra, już wystarczy mi tych emocji.
Pięknie to chodzi. Taki kurde duży wóz, ale...
Ratunku! Jestem za stara na taką jazdę.
Kochanie, życie się zaczyna po 40, nie mówili ci?
Jeszcze nie mam 40!
No, to wszystko przed tobą.
No, proszę cię.
To jest piękne w tym wozie właśnie, nie?
Nie.
Nie?
Nie, bo jakby miał hamulce, to bym się tak nie bała. Spociłam się.
Tak się jeździ piąteczką, nie?
Mhm.
Patrz, trójeczka.
Nie wiem.
Ten dźwięk silnika takie. Ja lubię to między 2 a 3 tysiące, ona ma takie... Spróbujemy odsunąć okna, może będzie coś słychać, nie? Człowiek się przewiezie, tym to tak szkoda sprzedawać, nie? Aż się prosi, żeby ją zostawić, wycacać. No ale to nie ma. Za dużo tego.
Nie, jedź już pomału.
Czemu krzyczysz? Fajne takie uczucie tu jest. Wiesz, co twoje dziecko dzisiaj powiedziało? Podeszło do tego auta, wsadziło głowę i mówi: tata, ale tu ładnie pachnie. A co ty powiedziałaś?
Nie wiem.
Że wali w tym samochodzie starymi ludźmi.
No, takim PRL-em trochę.
Tak powiedziałaś.
No bo taki zapach ma, jak u wujka Staszka w aucie.
No, <laughs> właśnie.
Jak w starym Wartburgu.
Nie, ale BMK ma coś takiego właśnie. BMK ma taki specyficzny zapach, bynajmniej wszystkie te stare BMW miały taki specyficzny zapach w środku.
W Wartburgu wujka też tak śmierdziało.
Nie, to nie jest taki zapach. Do każdej BMki wsiadasz i ma taki fajny, ciekawy, taki stary zapach, taki, to jest skóra, tak oni to czymś...
Tak samo. Nasiąknięta fajkami.
W ogóle to ten klej, ja słyszałem takie coś, ktoś mi kiedyś mówił, że w BMW używali takiego kleju, który właśnie tak specyficznie pachnie. Jedź prosto jeszcze. Który tak właśnie specyficznie pachnie i dlatego te BMki stare tak specyficznie w środku pachniały. Tak słyszałem, nie wiem ile w tym prawdy. Może to mit, ale tak słyszałem.
Może. Nie wiem, Wartburg pachniał tak samo.
Tam nie było skóry, kochanie.
Ale może klej był ten sam.
No w sumie on był cały, chyba się trzymał na kleju. Kochanie, ludzie teraz nie wiedzą, co to jest Wartburg.
Wygooglują sobie.
Aha.
Jedno jest pewne, naprawa była skuteczna.
Skuteczne.
Czujnik wału, czujnik położenia wału padł.
Dziwne, bo był wymieniany, nowy i praktycznie niejeżdżony.
Ty, hamuj, hamuj. No właśnie, nowy czujnik, no ale tak, auto stało półtorej roku.
A padł.
Przepalane co prawda, prawie nie jeżdżone. Trochę było pojeżdżone i czujnik padł. A czujnik położenia wału 500. Kupisz zamiennik do tego samochodu, niestety to nie będzie chodzić, będzie się chrzanić, cudować, ręce opadają. Tak już to niestety z BM-ką jest, dlatego ktoś, kto kupuje takie samochody, musi się liczyć z tym, że części są drogie. Tu włożyliśmy czujniczek i auto chodzi, czyli diagnoza była słuszna. Kurczę, dobry wóz, technicznie naprawdę, to stukanie z przodu wkurza, to trzeba zrobić, ale technicznie jest fajny wóz. No i hamulce z tyłu trzeba, coś gdzieś jakiś luz jest na kolumnie kierowniczej.
A czemu to stuka?
Trzeba przejrzeć jeszcze hamulce z tyłu, bo tam wszystko jest nowe w tych z tyłu. Tak samo z przodu wszystko jest porobione, no ale coś się zapiekło, auto stało kupę czasu.
No hamuje.
Jest na pewno zapieczone, bo ręczny nawet nie trzyma. Coś tam jest nie halo. A wiem, bo sprawdzałem na rolkach i hamulce z tyłu prawie nie hamują. Nie ma skuteczności hamowania wcale, także no.
No czuć jak hamujesz, że hamujesz, a samochód jedzie.
Mocno wciśniesz, to on zahamuje, bo ten przód jednak tam działa wszystko, ale tył jest kicha totalna.
Ale musisz wziąć trochę poprawkę na drogę hamowania, bo
No nie, no to nie jest, nie nazywajmy tego hamowaniem, to jest kurwa masakra. Kurczę, no ten dźwięk, nie?
skoro tak mówisz, nie.
Nie słyszysz tego? No, ostatnio jak przyjechałaś, to ci się podobało.
Ale nie dźwięk, tylko że jedzie.
Ten dźwięk silnika.
Ja nie słyszałam dźwięku.
Aha.
Nic o dźwięku ci nic nie mówię.
Ja nie wiem, do czego cię trzeba byłoby wsadzić, żebyś ty powiedziała, kurczę, jaki fajny dźwięk silnika.
Do Porsche 911.
To jeszcze chyba nie prędko. Czekaj. Czego zrobię jeszcze tak do odciny ładnie. Dobra. Pojeżdżone? Fajnie było, podobało mi się.
Mi też, ale jak ja prowadziłam.
Wiem, dlatego się przesiedliśmy z powrotem.
No. To jak prowadziłeś, to nie było.
<laughs> Światła masz włączone jeszcze. Chyba.
Na pewno. To jechałam ja z Gredzik.
Tak? Martucha. Tyle z jazdy BM-ką. Trzymajcie się ciepło. Cześć.